Vlogmas dzień dwudziesty czwarty. Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Wczoraj filmu nie było, ale to już wiecie, uprzedzałam, że tak może się zdarzyć, bo teraz gorączka przedświątecznych przygotowań, naprawdę nie było czasu. Mam za sobą pieczenie pierniczków, kruchych ciasteczek, jednego ciasta, drugiego ciasta. Puh. Kiedy Wy to oglądacie, u mnie jest jeszcze dzień przed świętami, natomiast u Was jest już wigilia. Także na początku tego filmu chciałabym Wam życzyć wszystkim oczywiście wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, dużo radości, dużo zdrowia, bo ono jest chyba najważniejsze, dużo szczęścia, spełnienia marzeń, rodzinnego czasu, fajnych prezentów. Mam nadzieję, że te święta, pomimo tego, że są nieco inne w tym roku i prawdopodobnie spędzamy je wszyscy w dużo mniejszym gronie, i tak będą radosne. Na pewno je zapamiętamy, jeszcze kiedyś będziemy wszyscy się z tego śmiać. No trudno, jest jak jest, najważniejsze, żeby pozostać zdrowym. My w tym roku spędzamy święta sami, tutaj u nas w domu, nie spotykamy się niestety z moimi dziadkami, także to jest bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Jest mi bardzo przykro, bo jednak święta to jest rodzinny czas. Chciałabym móc pójść do babci. Jest inaczej, na pewno jest inaczej, ale trudno, trzeba cieszyć się z tego, co się ma. Myślę, że jest to też dobry czas, żeby na chwilę się zatrzymać i zastanowić, za co jesteśmy wdzięczni w tym roku, bo myślę, że jeżeli jesteście zdrowi, to już macie naprawdę ogromny powód do wdzięczności. Jeżeli są wśród Was osoby, które w tym roku straciły kogoś bliskiego albo Wasi bliscy są w szpitalu, trzymajcie się, na pewno będzie lepiej. Niedługo zaczyna się nowy rok, oby wszystko było dobrze. Trzymam mocno kciuki za Waszych bliskich. Mam nadzieję, że wszyscy za rok będziemy mogli spotkać się już w większym, pełnym gronie przy świątecznym, wigilijnym stole. Ja wiem, że może być trudno, wiem, że może być ciężko, ale na pewno dacie radę, ja w Was wierzę i tak chociaż wirtualnie łączę się z Wami w tych trudnych czy mniej trudnych sytuacjach. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy mieli wesołe święta, na tyle, na ile jest to możliwe. Także jeszcze raz życzę Wam wesołych i wspaniałych świąt. Mam nadzieję, że wszystkie świąteczne porządki macie już z głowy. Jeżeli zostało Wam coś do zrobienia, to jest to przyjemne, jak na przykład pieczenie ciasta, chyba że już na przykład leniuchujecie i wigilię macie totalnie chillową. U mnie to jeszcze tak nie wygląda. Dzisiaj czeka nas jeszcze sprzątanie, lepienie pierogów. Moja mama w ogóle otwiera chyba jakąś fabrykę pierogów, także zobaczymy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i dzisiaj koniecznie, obowiązkowo każdy sobie składa w komentarzach życzenia, żebyśmy mieli wszyscy piękne święta. Ale się nagadałam. Okej, wracając do vloga. Jest przed jedenastą, ja wzięłam prysznic, ubrałam się, umalowałam, wysuszyłam włosy. Ym, tak wiecie co, w cały świat trochę, bo nie mam swojej szczotki takiej z tą okrągłą końcówką, a już mi się nie chce stylizować włosów, w końcu dzisiaj po prostu dzień gotowania i sprzątania, więc Ach, włosy są jakie są, jest ok. Otworzymy sobie na początku kalendarze, później muszę zrobić jedną rzecz do pracy, a potem porządki, gotowanie. Pff. Myślę, że jutro się z Wami podzielę moimi spostrzeżeniami odnośnie tego, czy warto, czy nie warto było te kalendarze kupić. Zacznijmy od Kiehl'sa. Ostatnie, dwudzieste czwarte okienko, liczę na produkt pełnowymiarowy. W Kiehl'sie jest całkiem nieźle, mamy krem do twarzy. Mam wrażenie, że pełnowymiarowy ma dwadzieścia osiem mililitrów. W każdym razie na pewno jest dużo większy niż pozostałe kremiki, które tutaj były wcześniej. Jestem zadowolona, to jest taki produkt, który faktycznie jest czymś takim bazowym. Na pewno wykorzystam, krem zawsze się przyda. Jestem zadowolona. Zamykamy i czas na największe okienko w naszej choince. Ogromne. No to sprawdźmy. Oj, co tu się znajduje. Wow! W dwudziestym czwartym okienku mamy aż dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest czekolada słodzona erytrytolem, a drugim pełnowymiarowym produktem jest pasta migdałowa z kokosem. To teraz czas na trochę pracy.
Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come.
Już pół do pierwszej. Trochę mi to zajęło, ale praca ogarnięta, zrobione, więc czas na śniadanie. Mam śniadanie na bogato. Mama chyba myśli, że głoduję w Warszawie. Normalnie zjadłabym owsiankę, ale dobrze. Kanapeczki też są super. A one są bardzo fajne, bo mm, mam tutaj taką pastę ze słonecznika, no i też hummus. No to wcinam.
It's cold again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream.
Dostałam od szefowej matki pierwsze zadanie. Wiadomo, że ja tutaj tylko jestem od wykonywania brudnej roboty. W ogóle mam super stylówkę, ale wiecie co? To jest taki nasz wioskowy sklep, więc spoko. Swoją drogą to pogoda jest tak koszmarna. Leje taki drobny deszczyk, taki wiecie, najbardziej wkurzający kapuśniaczek. Nienawidzę takiej pogody, jest naprawdę obrzydliwie. No ale cóż, na śnieg to myślę, że liczyć nie możemy. Siatkę mam, listę mam, jedziemy do sklepu. No i co mi nie mówicie, że nie wzięłam maseczki? No, nigdy mi się nie zdarza zapomnieć, a jednak zapomniałam teraz. Więc musiałam się wrócić.
Misja zakończona sukcesem. Ja już wróciłam ze sklepu i zabieramy się za pierogi.
On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold December day, I am piloting my sleigh. The work to be done on my Christmas run.
Słuchajcie, padłam. Zrobiłyśmy z mamą jakieś tysiąc pierogów, serio. No dobra, może trochę mniej, ale naprawdę tyle godzin to robiłyśmy. Chyba ze cztery godziny. Jestem już tak zmęczona. Może nie tyle zmęczona, co wiecie co, nogi mi już w dupę wchodzą. Ale muszę na szybko zebrać siłę, bo zaraz przyjeżdża po mnie Patrycja i jedziemy na miasto, żeby zobaczyć, czy coś się u nas dzieje na kieleckim rynku, na Sienkiewce. Zobaczymy, czy jakaś choinka jest, czy coś. Obie mamy ochotę na czekoladę na gorąco, więc może też uda nam się wypić. Ale tak wam powiem, że padłam na to łóżko. Już nie chcę wstawać, już bym chciała zostać. Także wybaczcie mi, że mówię do was z takiej pozycji, ale aktualnie zbieram siłę, <laughs> żeby wstać. Kot przyszedł. Molly. Na szczęście jakoś specjalnie nie muszę się szykować do tego wyjścia, po prostu się przebiorę. I to wszystko dzisiaj też mam właśnie kierowcę, bo dzisiaj Patty będzie nas wozić, także spoko. I co jeszcze? Ja myślę, że już dzisiaj sprzątania nie będzie. Niestety, bardzo chciałam, żebyśmy dzisiaj się wyrobiły i jeszcze sprzątnęły, ale nie ma takiej opcji, bo jest osiemnasta trzydzieści. Patty będzie u mnie za jakieś dwadzieścia minut, także na szybciutko się przebiorę i zobaczymy, co tam na mieście uda nam się dla Was nagrać. Dajcie znać, jak wygląda Wasza wigilia. Czy właśnie wszystko macie gotowe, czy jeszcze coś na ostatnią chwilę szykujecie. Jestem bardzo ciekawa, ale tak, marzy mi się po prostu, żeby w Wigilię już nie robić nic. I jest już Patty. Jesteśmy już z Patrycją. Jest dzisiaj moim kierowcą.
Tak, zgadza się.
<laughs> Dojechałyśmy już sobie do Kielc. Stanęłyśmy, znalazłyśmy miejsce, co nie było zbyt trudne. Mam wrażenie, że będzie dosyć mało ludzi <laughs> na mieście, tak?
Tym bardziej w Kielcach.
Więc no co, idziemy na spacer, zobaczymy, co jest otwarte, co, co, co są, jakie są atrakcje.
No zbieramy się i idziemy.
No i lecimy.
I worry about the weather, waiting for snow.
And each day I feel better, and my hope begins to grow. Been staring out my window, looking for a sign.
Jesteśmy w Koronie, wylądowałyśmy w galerii, bo niestety wszystko jest pozamykane. Nic nie ma, nigdzie nie można iść, więc wzięliśmy sobie po czekoladce i idziemy dalej spacerować, także przynajmniej galeria nas uratowała.
You remind me of the place I left behind. Mm.
Ja już jestem w domu, włosy związane także prawie po domowemu, zaraz też idę się przebrać. Nieco później nam się zrobiło, bo już jest po dwudziestej drugiej. Ja cała rozmazana od maseczki, po prostu tak paruje mi wszystko w tej maseczce, że aż wiecie co, miałam supelki na <laughs> oczach i po prostu mi się tusz odcisnął, ale postarałam się jakoś mniej więcej <laughs> wyglądać. E, I tak, e, dosyć późno się zrobiło, pospacerowałyśmy z Patrycją, <laughs> tak naprawdę chodziłyśmy w kółko. Raczej trzymałyśmy się tych oświetlonych ulic, bo naprawdę nie było żywej duszy, a jeżeli ktoś był, to byli to mężczyźni, którzy, no wiecie, nie chcę, nie chcę stereotypami patrzeć, ale jednak, wiecie, przezorny, zawsze ubezpieczony, wiecie, wiecie o jakich mężczyzn mi chodzi. Więc raczej starałyśmy się trzymać gdzieś w światłach. Doszłyśmy do takiego wniosku, że bardzo się cieszymy, że w sumie <laughs> obie mieszkamy w Warszawie. E, niestety wszystko było pozamykane, po prostu martwe miasto, nic się nie działo. Na rynku byłyśmy, myślałyśmy, że może będzie jakiś jarmark, chociaż taki malutki, powiecie, ja wiem, że teraz jest sytuacja na świecie jaka jest, jest COVID, bardzo wiele miast zrezygnowało z dekoracji świątecznych, e, ogólnie jarmarki są poodwoływane, ale naprawdę e, i byłam w Krakowie i był jakiś mini jarmark i w Warszawie jest i nawet w Łodzi, także no nie wiem, słuchajcie, naprawdę, a wystarczyłoby powstawiać pięć jakichś kramów, coś do jedzenia i myślę, że fajnie by ludzie mogli spędzać czas. Może też te pustki w mieście i zamknięte lokale były spowodowane tym, że tak naprawdę jutro Wigilia, ale niemniej jednak y, też rozmawiałam z mamą i mówi, że tutaj ogólnie pusto i tak raczej martwo, <laughs> także hmm, generalnie cieszymy się, że po prostu y, mieszkamy w Warszawie, gdzie mamy naprawdę mnóstwo, mnóstwo atrakcji i no i tak. W każdym razie przeszłyśmy się chwilę, a nawet dłuższą chwilę. Byłyśmy na gorącej czekoladzie, także w sumie miło spędziłyśmy czas, pogadałyśmy, pośmiałyśmy się i było ok. A ja już myślę, że chciałabym się z Wami pożegnać, bo tak jak wspomniałam, jest dosyć późno, a przecież jeszcze ktoś musi tego vloga zmontować. Także bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie łapkę w górę, widzimy się w komentarzach. Tak jak mówiłam, każdy obowiązkowo pisze życzenia, żeby te święta były udane i piękne. Widzimy się już jutro w ostatnim vlogmasie w tym roku. Całkiem szybko ten czas zleciał. Widzimy się jutro. Buziaki, pa!
My time of the year. There's a feeling I remember from the time when I was young. On the last days of